Dziękuję bardzo, panie marszałku, panie przewodniczący, droga młodzieży, przedstawiciele sejmików wojewódzkich. Ja mam ten zaszczyt i tą możliwość, że mogę w swoich deklaracjach odwołać się do swoich doświadczeń, sprawdzalnych doświadczeń, bo i tu na sali są osoby, które ze mną współpracują i zdalnie uczestniczą w tym posiedzeniu członkowie Rady Młodzieżowej przy Parlamentarnym Zespole do Spraw Młodzieży. Parlamentarny Zespół do Spraw Młodzieży realizuje pomysły, projekty, które wnosi młodzież. Wszystko, co my robimy w parlamentarnym zespole, senatorowie i posłowie, to wszystko zadali nam młodzi ludzie. Także życzę Państwu, żebyście mieli takie doświadczenia z pracy w sejmikach i w Związku Województw. Dla mnie to jest doświadczenie zupełnie nowe, bo młodzi ludzie na przykład nie wiedzą, że czegoś nie można zrobić i domagają się szybkiej realizacji, ale jednocześnie to jest też niesamowity doping do pracy. To jest wielka rzecz, że tworzycie te sejmiki i wielka rzecz, że chcecie stworzyć konwent młodzieżowych sejmików przy Związku Województw. Bo takie związki, obecność młodych ludzi przy wszystkich organach przedstawicielskich ma ogromne znaczenie, a na szczeblu wojewódzkim szczególne. Ja o tym mówiłem także na konferencji prasowej, ale to powtórzę. Nie ma organów władzy tak bardzo zaangażowanych w tworzenie projektów przyszłościowych, rozwojowych, jak właśnie szczebel wojewódzki. To tam powstają projekty, które mówią o tym, czym dany region będzie się różnił od drugiego regionu, co będzie specjalnością tego regionu. Ja przez 8 lat pracowałem właśnie w strukturach samorządu wojewódzkiego. Jakie będą szlaki komunikacyjne, jakie będą szlaki kulturowe, co będzie głównym zadaniem w dziele ochrony środowiska czy walki z klimatem. O tym wszystkim mówi się na sejmikach. O tym wszystkim mówi Związek Województw. I te rzeczy będą realizowane przez lata, a wy będziecie ich głównym beneficjentem. Więc kto powinien być takim recenzentem tych wszystkich projektów, kto powinien wkład własny do tych projektów wnosić, jak właśnie nie młodzi ludzie. Za 5-10 lat część z was będzie radnymi, będziecie wójtami, może burmistrzami, może będziecie w strukturach zarządu województwa, czy nawet marszałkami. Będziecie zawiadywali krajem i dobrze by było, by to był kraj, który będziecie tworzyli. Także wasza obecność jak najbardziej jest uznana. Pan senator Krzysztof Kwiatkowski mówił o tym, jak się chce manipulować pilotem. Ja podam przykład mniej spektakularny, absolutnie niepolityczny. Ale ja współpracuję z młodymi ludźmi, mam asystentów, młodych ludzi i z nimi rozmawiam. I bardzo mnie interesuje, nie rozmawiałem jeszcze na ten temat z moją Radą Młodzieżową, ale wiem, jak wy jesteście uczuleni na sprawy klimatyczne, na sprawy budowania także i ekologicznego transportu. I dzisiaj rząd przygotowuje nam ustawę o planowaniu przestrzennym, w którym ma być wymóg, że do każdego mieszkania musi być teren na 1,5 miejsca parkingowego. Czyli mamy iść w tym kierunku, żeby dużo miejsc parkingowych było i dużo przestrzeni dla samochodów. Ja akurat nie jestem tego zwolennikiem. Ciekaw jestem, czy wy jesteście zwolennikami, aby przy każdym mieszkaniu, przy każdym bloku, które ma na przykład 60 mieszkań, było 90 miejsc parkingowych zamiast placów zabaw i różnych rzeczy, które są przyjazne dla mieszkańców. I warto by było, by sejmiki, by młodzież na temat takich projektów się wypowiadała. To będzie kształt naszych miast, w zależności od tego, jaką ustawę przyjmiemy. Oczywiście już nie mówię o tym, że to jest ogromny koszt zwiększony dla takiego budownictwa. Także mam nadzieję, że wy będziecie w tych sejmikach słuchani i w Związku Województw będziecie słuchani i będą wasze pomysły też realizowane albo wasze recenzje brane pod uwagę. Chcę też zwrócić uwagę, bo za chwilę będziecie mówili o swoim regulaminie. Bardzo mnie cieszy, że w tym projekcie regulaminu zawarliście punkt, który mówi o tym, że będziecie słuchali głosu ekspertów i macie taką możliwość. To jest niesamowicie ważne. I to jest niesamowicie takie spektakularne. Część, podejrzewam, że większość z was jest studentami. W moim zespole także działa grupa ekspercka. I wiecie, jak to funkcjonuje? To funkcjonuje tak, że większość Rady Młodzieżowej przy Parlamentarnym Zespole do Spraw Młodzieży to są studenci. A kto jest ekspertami? Ich profesorowie. Profesorowie, którzy na uczelniach są wykładowcami, są zaproszeni do pracy przy Radzie Młodzieżowej i pełnią funkcje eksperckie na rzecz swoich studentów. Niesamowity i ciekawy układ. Także polecam wam to, byście korzystali z głosu eksperckiego. I powiem to w trochę anegdotyczny sposób. Ja nim zostałem senatorem, to byłem dziennikarzem. Już jako dziennikarz ukułem taką definicję dziennikarza, którą przenoszę także na definicję polityka. Polityk i dziennikarz to jest taka osoba, która zna się na wszystkim. Co to znaczy, że zna się na wszystkim? To znaczy, że na każdy temat, ja także jestem sekretarzem tutaj w Senacie i pilnuję czasu wystąpień, że na każdy temat potrafi przez 10 minut mówić.
Ale w 11 minucie zaczyna się gubić. Chyba że umie słuchać ekspertów. Tego chciałbym, żebyście doświadczali, byście słuchali ekspertów, byście umieli ich wybierać i byście dzięki temu wnosili wkład merytoryczny w działalność, w tym przypadku Związku Województw i Sejmików Młodzieżowych, i byście budowali ten kraj pod kątem jak najlepszego spełniania waszych potrzeb. Wszystkiego dobrego.
Bardzo, bardzo dziękuję, panie senatorze.